Biologia i chemia, kolory zadań, odcinek dziesiąty. Dzień dobry, witam wszystkich w dziesiątym już odcinku naszej serii, w której rozwiązujemy zadania z treścią dotyczące biologii i chemii. Przed nami ostatnie, jak na razie, zadanie dotyczące stężenia procentowego roztworów. Zadanie dosyć łatwe, w sam raz na podsumowanie dotychczasowej wiedzy. Przeczytajmy treść. W ilu gramach wody należy rozpuścić dwadzieścia gramów cukru, aby otrzymać roztwór o stężeniu pięć procent? Czytamy powoli treść zadania raz jeszcze i oznaczamy kolorami istotne informacje. W ilu gramach wody? Pytają nas o ilość gramów wody, zatem zaznaczamy na niebiesko. Należy rozpuścić dwadzieścia gramów cukru. dwadzieścia gramów substancji rozpuszczonej, kolor czerwony, aby otrzymać roztwór o stężeniu pięć procent. Stężenie procentowe to ilość gramów substancji w stu gramach roztworu. Zatem zaznaczamy je również na kolor czerwony. Wypisujemy dane i szukane. Dane. Masa substancji rozpuszczonej dwadzieścia gramów. Stężenie procentowe roztworu, który mamy sporządzić, pięć procent. Szukane masa wody, którą mamy użyć do sporządzenia roztworu. Przystąpmy do rozwiązania. Stężenie naszego roztworu ma wynosić pięć procent. Mamy do dyspozycji dwadzieścia gramów substancji. Zatem te dwadzieścia gramów substancji ma stanowić pięć procent całości roztworu. Obliczmy zatem masę roztworu, który mamy sporządzić. dwadzieścia gramów substancji rozpuszczonej ma stanowić pięć procent tego roztworu. X gramów roztworu będzie stanowiło jego całość, czyli sto procent. Zapiszmy to w bardziej przystępnej formie. pięć procent to oczywiście pięć setnych całości, sto procent to jedna całość, czyli jeden. Możemy rozwiązać naszą proporcję. X to się równa jeden razy dwadzieścia gramów, to wszystko dzielone przez pięć setnych. X równa się czterysta gramów. Sporządzimy roztwór, który będzie miał masę czterystu gramów.
Masa całego roztworu wynosi czterysta gramów, a dwadzieścia gramów z tych czterystu to masa substancji rozpuszczonej. Reszta to oczywiście rozpuszczalnik, czyli woda. Obliczmy zatem masę wody. Masa wody to się równa masa roztworu minus masa substancji rozpuszczonej. Masa wody równa się czterysta gramów minus dwadzieścia gramów. Masa wody równa się trzysta osiemdziesiąt gramów. Zadanie rozwiązane. Zapisujemy odpowiedź. Do sporządzenia roztworu potrzebujemy trzystu osiemdziesięciu gramów wody. Dziękuję wszystkim za dzisiaj. Zapraszam na kolejne odcinki i życzę wszystkim słonecznego dnia.